Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem iioo trzydzieści siedem, a to jest gra Ultimate Chicken Horse. E, z randomami oczywiście. Mm, pewnie wiecie, o co chodzi w tej grze, bo może oglądaliście to u kogoś. Ale jest to gra polegająca na budow-, na przechodzeniu z początku do końca mapy. Tu widzę, że trafiłem na Polaków. Siemka, to też nie będę krył. E, po, z początku do końca mety, czyli ze startu do mety, e, tylko że to my budujemy wszystko. Tak, e, to będzie taka, taka seria, odcinek bardziej pogadankowy, bo jak wiecie, u mnie za dużo na kanale ostatnio się nie dzieje. Przeszedłem. Dajcie mi do razy pogram. <laughs> Co? No, także oni się już tu pozabijali wszystko, czyli ktoś zdobędzie dużo punktów. Mm. I tak. Pewnie zauważyliście, że na mo-, moim kanale się ostatnio dość mało dzieje. O, to, to sobie wezmę. Że na moim kanale ostatnio się dość mało dzieje, bo nie mam zbytnio serii. Na szczęście tego problemu się już pozbyłem, bo planuję... No, coś się dzieje? Nie wiem, kupują, biorą ten, czy nie? O. Eee, na szczęście planuję już, jak zauważyliście, że, y, mam już serię z... Że mam serię z Netflixem, e, będę mieć serię z New. Planowałem mieć... No, jaki mam nick na Steamie? No I O. Taki sam. Kappa. No, y, nie rozumiem trochę ludzi tutaj. Nie, nie rozumiem Polaków, bo Polacy tu są czasami tacy sobie. No dobra, powiem, że to nagrywam. Yy, yy, wytrącają mnie z równowagi <laughs> ciągle, nie wiem, o czym już mówię. Pozdrawiam, widzicie? Yy, Ok, lol was pozdrawia, Przemek Q się z was śmieje. To nie lepiej z kimś na T S-ie? Nie, bo to na tym polega z randomami seria. Tak, mam tak już nad Garry's Moda prowadzę. O. <laughs> Wytrącają mnie ciągle, czekajcie, bo coś, coś chcę powiedzieć, a ciągle mam bekę w sumie. Yy, Na chwilę, na spokojnie. Yy, Będę mieć serię z New, miałem mieć dwie i niestety nie działała mi ta gra, yy, więc tak dwa na dziesięć troszeczkę z tym. Będę mieć jedną serię. Yy, Ciągle mam nagrany jeden odcinek z Maniakiem. Yy, Tylko go nie, jeszcze nie montujemy, bo on ma wszystkie pliki, więc musiałbym kiedyś do niego pójść i to zmontować. Yy, Z tego co wiem, dzisiaj kiedy to nagrywam, czyli chyba nawet dzisiaj dla was, jeżeli to mi się uda, uda jeszcze zmontować, będzie film z Mo...
Będzie film jeszcze u Netflixa z gry Mote Your Friends na jego kanale. Yy, nie wiem, kiedy będzie u mnie kolejny, czyli trzeci. Tego nie wiem, bo nie nagraliśmy już na zapas. No nie, nie mogę tu postawić, ale to było piękne, gdybym to tu mógł postawić. Co już tam dzwonią, nie wiem, ja zbytnio nie, nie chcę gadać z randomami, nie? Włączyłem kamerkę. Ło! Nawet włączyłem. No i wzięli mi pieniądze. To będzie przynajmniej mieć pierwszego. O, i dostajecie tu różne punkty. Dobra, może wam najpierw wyjaśnię, na czym polega gra. Potem przejdziemy do tematu mojego kanału. No, będę mieć jako jedyne punkty. Żal. Eee, grze pole gra polega na tym, że dostajemy punkty, zależnie od tego, co zrobimy. Jeżeli przejdziemy sami, to dostajemy punkt za przejście oraz za solówkę. Jeżeli będziemy pierwsi, to dostajemy za przejście i za bycie pierwszym, za pułapki, jeżeli kogoś zabijemy naszą pułapką, i tak dalej, i tak dalej. Również za pieniądze. I to my wszystko tutaj tak naprawdę budujemy. Akurat trafiłem na Polaków, więc całkiem spoko. Tak się prezentuje tabela. Ja się akurat bardziej, wow, jak na razie interesuję chyba tutaj gadaniem niż graniem. Ojć. O, dobra, spadłem. To mogę wam przynajmniej powiedzieć. Czyli serię mamy już jakieś tam zaplanowane. Planuję też robić właśnie serię z tej gry, z Ultimate Chicken Horse. Z randomami więcej. Yy, planuję tak do tygodnia zrobić jeszcze odcinek z Garry's Moda z randomami. I coś tam jeszcze. Ciągle poprawiam tą kamerę, bo ciągle nie wiem, czy jest dobrze. Teraz powinna być prosto. Nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. Także tutaj widzicie sobie, gram z nimi, <laughs> oni, no Polacy, hashtag. Po tej mapie chcę wyśleć. No dobra, nie wiem, nie rozumiem ich, czemu chcą gadać. Ja bym się bał, no ale dobra. Tutaj. Halo. Chyba... Może padaczka. No, troszkę umarł sobie. O, żyje. Dobra. Ale chyba już nie żyje. To mniejsza, to tyle by tego było. I spróbujemy dzisiaj wygrać. Ja tam prawie, że przy... Jestem drugi, fajnie. Ale spoko, spoko. Nie wybuchajcie.
Nie wybuchajcie niczego, mapa jest spoko. A, wręcz ja bym powiedział inaczej, że nie wybuchaj, bo bomby to jest środek niszczenia czegoś. Czyli że wtedy się tego pozbywamy. Ja tu mam akurat to i nie wiem, gdzie bym to mógł dać, żeby było trudniej. Na przykład gdzieś... O, tu. Dobra. No i to my sobie tutaj wszystko budujemy trasę. Ale raczej znacie tą grę. Jeżeli nie znacie, to nie znacie, ale raczej znacie. Bo w sumie tego jest teraz tak mnóstwo na YouTubie. Wow! A, no i się daliśmy. No to tyle z moich planów, y, wygramy. Także... A mapa jest ba- banalnie prosta. Banalnie prosta. Mapa jest strasznie prosta, naprawdę. Ale mam przynajmniej pułapkę. To jeszcze nie idziemy aż tak bardzo do tyłu. O. Weźmy to, bo to jest śmieszne. Gdzie by to można było dać? Nie widzę zbytnio nigdzie I D, pomysłu. Nie ma tutaj. <laughs> I tak, tam można wejść, tam jest niby jakiś sekret. Ten koń się chyba dopiero teraz o tym dowiedział, tak to przynajmniej... Nie wy, wy, no halo, no zrobię to z shiftem. W ogóle powinienem grać w to na padzie. Halo, nie, nie, nie przygwożduj mnie. Przygwo... co? Pff. Wow! Okej, nie. Serio? No. To chyba ze wszystkiego, z czego się mogłem wygadać, się wygadałem. Co mogę, mogę powiedzieć o tym, że te wakacje, są niby wakacje też. Yy! Ale pamiętajcie też, że... Mm, pamiętajcie też, że ja właśnie zginąłem. Pamiętajcie też, że ja też mam wakacje, tak? I nie chciałbym całych, całej przerwy spędzić na nagrywaniu. Dlatego odcinki będą codziennie bądź co dwa dni. Raczej będą co dwa dni. Nie zapomnę, przegrywam, fajnie, na razie się utrzymuję z pułapek samych.
No żal gra, żal mi gra, naprawdę. A, to tutaj jest, jest zbyt hard, więc to usunę w taki sposób. Nie wiem w ogóle, czy wam wyjaśniłem tą grę. Jeżeli nie rozumiecie, to... to sorry. Mówi się trudno. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Cokolwiek. I teraz to ogólnie wy... To znaczy... To znaczy ja kliknąłem spację. To nie jest tak, że chcę na kogoś zwalić winę. Znaczy serio kliknąłem, tak? Tylko nie wiem, może dostałem akurat laga czy coś takiego. Bo lagi... Lagi akurat są częste w multiplayer w tej grze, ponieważ multiplayer jest tu na fazie beta dopiero. Więc lagi są tu dość znaną i ogólną rzeczą, rzecz, rzecz, mów dobrze, please, rzeczą. I chyba właśnie takiego też dostałem, bo kliknąłem spację, ale się nie kliknęło, albo kliknąłem za późno. W każdym bądź razie się nie kliknęła, nie drążmy tematu. No ta owca jest dość trudna. Ona je dobrze gra. Też wczoraj dobrze grałem. Wczoraj. Znowu punkt z pułapki, no przynajmniej tak się utrzymuje. Pozostały trzy szanse. I właśnie te, mm, ta gra nie, może i nie jest na czas, ale jest właśnie jakby utrzymywana y, tą długością, że jest chyba tam dwanaście rund czy coś takiego. Tak, zrobimy. I w sumie możecie mi znowu pisać jakieś tam tytuły gier, jakie mogę nagrać, bo wiecie czy nie, ale skończyłem Line'a, Hokus też mi się tak powiedzmy, że znudził. Mm, a też samych gry, gier multiplayer, bo będę mieć teraz trzy serie z innymi osobami, jakby kooperacyjne, to też mogę, to też spoko, tak, ale tam jest więcej ogólnie pracy nad tym. A, fajnie, że se spadłem. I chciałbym też mieć taką serię, w której ja byłbym tam sobie sam, tak jakby, nie? O! Dobra, jestem, przyszedłem. Nice. Byleby owca nie doszła, bo jak owca dojdzie, to już jest... Dobra, powiem wam tak. Jeżeli każdy dojdzie do mety, to nie ma punktów. Jeżeli nikt nie dojdzie, też nie ma punktów. Więc jeżeli owca dojdzie do mety, to automatycznie wygrywa. Bo już koń zginął. G G. Oni, oni chyba gadają wszyscy, ja jako tam jedyny piszę. Ale nie chcę z nimi gadać, bo nie wiem, jak bardzo mają ogarnięte mikrofony. Już mi starczy tego chaosu, który jest przy nagrywaniu Garry's Moda. Z randomami.
Ogólnie to jest, yy, ja jestem hostem. Ja tu mam już wszystkie mapy pod, podblokowane. I w sumie dwunasta minuta, więc będę kończył odcinek, ale jeszcze wam powiem, że tu mam bonusa. Bonus jest tutaj w kształt, w symbolu ubrania do kogoś. No ale tak, no to tyle w sumie, bo już jest dwunasta minuta, trzynasta właściwie. Więc mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał, że troszkę mnie posłuchaliście, że sobie pooglądaliście grę. W następnym odcinku już bardziej będzie więcej gry, a mniej mojego gadania. To było, to jest taka zapowiedź serii z tej gry i przy okazji wyjaśnienie tego, co się będzie u mnie działo na kanale i co się u mnie dzieje. No a tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Siemrano, nerka!